Jak często wy macie takie sytuacje?
Co deszcz? Ra, trzy razy w miesiącu, raz w miesiącu, pięć razy do roku.
Yes.
Przychodzę z domu, siedzę na tej działce, mimo to, że cały czas zalewa. Trzy razy meble wyrzucałam i dalej teraz muszę wyrzucić, bo wczoraj była woda w budzie.
Jeden odbije pisma odbijają nam, żebyśmy zwracali się do kolei, kolej, żebyśmy szli do miasta, miasto, żebyśmy szli do Wód Polskich. Nikt się nie może jakoś zgrać razem, żeby nam w tym temacie pomóc.
Pa- pani przejedzie, to nie będzie niebezpieczne?
Chy, no chyba by nie chcieli mieć takiej dzia, działki, tak?
W Szczecinie trzeci dzień pada deszcz. Czy każde opady deszczu dla właścicieli ogrodów działkowych na Górkach Ustowskich to sytuacja, gdzie z niepokojem spoglądają w niebo i sprawdzają, czy tych opadów będzie na tyle dużo, że ich ogrody działkowe, a jest ich tutaj kilkadziesiąt albo nawet jeszcze więcej, po prostu zaleją się wodą, a strumienie zamienią się w rwo-, w rwącą rzekę. Tak to właśnie obecnie wygląda i podczas dzisiejszej interwencji portalu w Szczecinie kropka p l zobaczycie, jak wygląda <laughs> życie działkowiczów dwie minuty, dosłownie dwie minuty od Ronda Hakena. Jak widzicie, ja jestem <laughs> właśnie w wodzie głęboko za kolana. A wyobraźcie sobie, że jesteście działkowcem, że macie tutaj swoją uprawę, swoje kwiaty, swoje warzywa, swoje owoce, swoją altankę, spędzacie tutaj całe wakacje i każde opady deszczu powodują to, że straty liczone są w tysiącach, o ile nie dziesiątkach tysięcy złotych. Stoimy tutaj razem z Państwem niecałe pół godziny, ja już jestem przemoczony do granic, zaraz pewnie będzie jeszcze gorzej. Zawsze jest tak, że jak spadnie trochę deszczu, to macie tutaj taką sytuację, czy to jest kwestia tego, że rzeczywiście mamy bardzo, bardzo deszczowe lato?
Powiem panu, jestem gospodarzem tego sektoru od czterech lat. Na działce urzęduję jeszcze za taty. Od osiemdziesiątego pierwszego roku to miałem dwa latka, jak tata tą działkę wziął i po prostu płakać mi się chce.
I, i co, i co pan, jak pan to widzi teraz?
Ja.
No bo to, to przecież no, to, co nam pan pokazywał, no to jest woda na dwa metry. No. Teraz może nawet mniej.
Powiem panu tak, ja tu wczoraj chodziłem, to wysłałem panu redaktorowi zdjęcie, to miałem wo, wo, wody tak i jeszcze na, na palcach i pociągałem ten. Jestem po prostu rozpaczony, widząc ten teren, co ja tu za dzieciaka chodziłem, tak? Po prostu jest... No co ja mogę, jak ludzie do mnie przychodzą, panie gospodarzu, co, co robić, no co ja mogę? Nic nie mogę im powiedzieć, tak?
Ale wie pan, to, przy, to jest taka fala, czy to jest tak, że wody przybywa z sekundami?
Wie pan co, ja, jak, jak, no tu widzi pan reda, da, który z minuty na minutę poziom wody jest coraz większy, tak?
No bo
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym Roku, jak widzi, ta poprzeczka jest u góry, to ją było pół metra widać tylko, tak? Tyle wody było.
To był ten, ta ulewa, która przy, nasi widzowie pamiętają Łukasińskiego, kiedy tam działki były zanurzone wtedy.
Ta, to było, to było takie duże. Tak, to wtedy było wtedy. Wczoraj przechodziłem tu, to działki były pozalewane.
Panie, panie zarządzający, pan nas, rozumiem, będzie teraz prowadzić.
Tak. Troszkę niemiła sytuacja, ale musimy jakoś przejść, żeby miasto zobaczyło.
I tutaj było jeszcze, powiedzmy parę godzin temu, tutaj było sucho, rozumiem.
Tak, yy, wczoraj było, do połowy brama była zalana, rano zeszła woda, że weszłem w yy, kapciach takich ogrodowych, a dzisiaj, teraz już jak widzimy, tak, tu już mamy do połowy uda, przejdziemy przez bramę dalej, to tutaj już się robi coraz głębiej, tak?
I tutaj zawsze, kiedy jest woda, kiedy pojawia się trochę więcej wody, rozumiem, to <laughs> państwo macie tutaj, no to jakbym wziął kajak, jakbym wziął kajak w tym momencie, to byśmy mogli sobie tutaj pływać.
Tak, za każdym razem można pływać. Tak.
I tu mamy domek i tam pewnie jest wody.
Tu mamy domek. Tak. Do okna wczoraj była woda, panie redaktorze. Do okna była woda. Ja, ja tutaj chodziłem, zdjęcia wysłałem.
Jest, przecież to jest... <laughs> I jak często wy macie takie sytuacje?
Co deszcz? Ra, trzy razy w miesiącu, raz w miesiącu, pięć razy do roku.
Jezus Maria. I niech mi pan powie, jak dzwoni pan do Wód Polskich, albo jak pan dzwoni do Straży Pożarnej i mówi, słuchajcie, my płyniemy właśnie, właśnie to jest skrzyżowanie alejkowe, tutaj powinniśmy sobie spacerować, a my jesteśmy, no widzowie mogą zobaczyć.
Każdy przyjeżdża, robi zdjęcia, odjeżdża i na tym kończy się.
I mówi, że niech miasto się zajmie.
Zarząd, działkowcy jako do gospodarza to przychodzą do mnie, tak? Ja idę do zarządu, zarząd wysyła pisma, dzwoni i to jest taka, jak się mówi, w, odbijanie piłeczki, tak jakby grali w tenisa. Z Wody Polskie do miasta, miasto do Wód po Polskich, tory są ko kolejowe, kolej już nic do tego nie ma i to taka psychologia jest, nie? No nie komfortowa dla nas sytuacja, tak?
Tutaj na przykład widzimy też kolejną działkę, ja widzę, że ona...
To jest ta sama, co tam by była, tak?
Tak, ale tutaj widzę, że domek jest trochę chyba podwyższony delikatnie.
Podwyższony, ale wczoraj woda, widzi pan ile była, jest, je, je, jest mur mokry, to tak było wody wczoraj.
Znaczy widzę, że jest ławeczka jest nawet powalona tam.
Tak jak jest mokry mur. Wczoraj woda by, była do, do końca tamtego domku, nie?
No ale to naprawdę jest krok, krok do tragedii.
Woda aż tam. I tragedia. Dojdzie do tragedii. A nie chcielibyśmy, pójdziemy jeszcze z drugiej strony, tam co się nasyp osunął, Kolejowy, nie chcielibyśmy, żeby po prostu tu dzieci chodzą, tak? Była taka sytuacja, że wchodzili do kubła, to dobrze, że tutaj by, byłem o dwudziestej pierwszej, przyszedłem zobaczyć, wchodzili do kubła i jeden drugiego chciał y, popchnąć, żeby po...
Czyli dzieciaki sobie w kuble pływały po...
Tak, tak, chcieli tak zrobić, to po... Zainterweniowałem, pogoniłem, może i dzięki temu nie doszło do nieszczęścia. To ja mówię tak, każdy mu tak może z urzędzie myślą sobie, a to działki, ogrody działkowe, tak, ale to jest ludzki pieniądz, tak, ciężko zapracowany, patrz pan, te buraczki, tak, fasolka, to jakby teraz przyszła wysoka woda jak w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, wszystko idzie tak, cała radość.
Czy, wie pan, ja mówiąc, czy nasi widzowie mogą zobaczyć, że za kolana, a my jeszcze tak naprawdę jesteśmy tutaj w momencie, kiedy ja z panem rozmawiałem wczoraj wieczorem i jak to wczoraj wieczorem było, jaka była wysokość?
Jeszcze nie jest taka wysoka woda. Tak. Wczoraj wie, było po pachy prawie, tak?
No ale to jakby ktoś tutaj nocował na przykład, osoba starsza albo ktoś taki, to mogłoby tutaj dojść do takiej sytuacji, że ktoś mógłby nawet utonąć, albo coś mogłoby się wydarzyć takiego?
Ja tu nocuję. Starsza, tak. Wie pan co? W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku tam sąsiedzi też nocowali na działce i pan chory na serce, dziewięćdziesiąt lat.
Mhm.
I po prostu nie mieli jak się, do, jak się wydostać, tak? To swoim samochodem z drugiej strony wjechałem, ich, ewa-, ich ewakuowałem.
I tutaj zrobiliśmy kółko teraz, rozumiem.
Tak, kółko i jesteśmy z drugiej strony alejki, tak? I przejdziemy do tej pani, co zalało, co udostępni nam działkę, była tak miła, że przeszła.
Tutaj pani działka, tak?
A tutaj pa, pan jest, też była, też domek był zalany.
I y, czy może pani powiedzieć, bo musi pani do tego mikrofonu powiedzieć, jak, jak y, sytuacja wygląda u pani na działce?
No tak jak zwykle, cały czas zalewana jest. Od dwudziestego pierwszego roku miałam tutaj pod okno, tam jak okno się kończy, było tyle wody, pływało tu wszystko. Dzisiaj w dwudziestym czwartym roku siedem razy była zalana. Dzisiaj w tym roku już jest, y, trzeci czy czwarty raz zalana.
Jest, to jest straszne, straszne. I, i jak, jak pani do tego wszystkiego podchodzi? Przecież pani jest osobą starszą, to jest pewnie bardzo ważna część pani życia.
Tu moi rodzice mieli, ja tu jestem od dziecka, nie wiem, mówię. Jak ja sobie to już ile razy powiedziałam, że to sprzedam, oddam to, ale jakoś nie mogę rzucić tej działki, no i co ja zrobię? Nic nie mogę na to poradzić, to już jest takie, e, rodzinne, że ja tylko tu przychodzę z domu, siedzę na tej działce, mimo to, że cały czas zalewa. Trzy razy meble wyrzucałam i dalej teraz muszę wyrzucić, bo wczoraj była woda w budzie.
Nie wiem, nie wiem jak dalej żyć, ale <laughs> może jakoś Bozia pomoże, że...
A to jest, to jest po prostu bardzo ważne miejsce dla pani. Pani musi mieć działkę, żeby mieć przestrzeń dla siebie.
I ja przyjeżdżam zawsze, troszkę porobię, odpocznę i dalej sobie co innego zrobię. To nie jest tak, że ja przyjdę sobie, siedzę i patrzę, jak to wszystko kwitnie, jak to... Nie, to trzeba zrobić. Tutaj zrobiłam tam pojemniki na warzywa z tamtej strony.
I wszystko zalane.
Wszystko wczoraj było zalane, w namiocie woda, tylko że w namiocie jeszcze miałam pomidory i ogórki w donicach. To jeszcze chwileczkę, jeszcze tam miałam te owoce niezalane, a tak to cały czas wszystko zalewa.
Ja posprzątałam, ja nie mogłam na to, proszę zobaczyć, wyłamane ławki,
Zobacz.
Tak.
poprzewracane wielkie.
Wody było dotąd wczoraj. Sąsiadka przychodząc, tak jak rozmawiałem na emeryturę, chciała sobie zieloną strefę zrobić, a po prostu zrobiła sobie wodną strefę, tak? Niestety, no, tak?
Czy miała być zielona strefa, wyszła strefa wodna, to prawda.
Wodna, no <laughs> nie, no nie, niestety. Może do domku wejść.
Nie no, to jest straszne, naprawdę. Straszne.
Tyle wody było. To było woda z wczoraj. Woda zeszła przez noc i z, znowu nabiera.
Czy tutaj teraz wody jest tak, że ja mam po... No za kostkę grubo, ale teraz rozumiem, że spodziewacie się, że...
Za kostkę, tak. Spodziewam się, jak nie udrożnią tamtego nasypu, co się zarwał, to może być trzy metry wody przez noc. Bo to nie nadąża odpływać, nie?
Ale jak to jest możliwe, że tej wody było tyle, co, co pan nam pokazuje? Przecież to jest wody tak naprawdę...
Ja tu chodziłem, patrzy pan, tyle chodziłem, co panu zdjęcia wysyłałem, to byłem w tamtym miejscu.
No to ja bym miał... To ja bym miał wody za brzuch.
Tak, tak. Zarząd specjalnie skrzynki elektryczne popodnosił, tak, żeby nie dochodziło do zwarcia.
No tak, tak, bo to by... Bo tu by tragedia była przecież.
Tak, tak.
Ktoś by wszedł do wody, próbowałby się ratować, żeby na przykład uciekać stąd. Jeszcze...
Wczoraj też zdjęcie tej furtki, uwaga, zły pies wysyłałem, tak? To zobaczy pan, to, to jest ta furtka, co na zdjęciu pan ją ma, tak?
Widziałem, tak, tak.
Tak.
Yeah.
Tu dzia, dział, działkowicz raz, drugi, trzeci go zalało, opuścił działkę. Pani opuściła dzia, działkę, już, już nie chce robić.
Możemy tu... Jezu. <laughs>
Można zawrzeć, tak?
No, tu jest już...
Ostrożnie, ostrożnie. No niemiło, tak?
No nie, no to jest pod wodą wszystko.
Czy ja, ja mam takie pytanie. Czy nie wiem, pan prezydent Krzystek, czy pani urzędniczka któraś chciałaby mieć taką działkę? No chyba nie, tak?
A to czy pa, pani przejedzie, to nie będzie niebezpieczne?
Chy, no chyba by nie chcieli mieć takiej dzia, działki, tak?
Widzi pan wczoraj? Jest ślad tam, ile było wody, tak? Z, dru z, z drugiej strony mamy ten zawalony nasyp, co się zawalił.
Jezus Maria. To jest kwestia tego, że zawsze jak pada deszcz, to tutaj się dzieją takie rzeczy? Czy to jest tak, że coś się teraz wydarzyło takiego, że nawet ten, ten strumyczek podobno parocentymetrowy teraz właściwie się za moment może zamienić w rzekę?
Dzień dobry, Romuald Hamera, prezes tego ogrodu. Chcę nadmienić, że nie jest to temat pierwszorazowy. Od co najmniej piętnastu lat borykamy się z tym problemem, informując kolej, informując Wody Polskie, informując Gminę Miasto Szczecin. Nikt tam nie chce pomóc w tym temacie. Większy deszcz, ja tutaj mam na tym sektorze akurat sto jeden działek, z czego trzydzieści jest sukcesywnie zalewanych.
I jak teraz sytuacja wygląda na ten moment?
Są to jak gdyby na te...
Panie, jakbyśmy tam weszli, to tam będzie wody po kolana, po kostkę, po pas, czy są jeszcze gorsze?
Na dzień dzisiejszy nie był duży deszcz, dlatego powiem, że wody będzie może po pas tylko. Yy, nadmienię też, że powiedzmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdzie była przez dwa dni taka powiedzmy ulewa, wody było na trzy metry. Jeżeli yy, pan widzi tą bramę znajdującą się, która ma cztery ponad metry wysokości, nie było jej w ogóle widać. Tu można było pływać łodziami.
No ale pan mówi, że wodę po pas to nie jest tak źle.
Żadne służby.
No jak można mieć działkę, jak można prowadzić y, sianie, sadzenie, czy mieć altanę, kiedy ma się wodę po pas, kiedy deszcz trochę popada?
My jako zarząd staramy się uregulować to. Prosimy miasto, po raz kolejny powiem, prosimy kolej, każdy nas odsyła, że to nie ich teren, nikt nie wie, o co chodzi. Yy, dzięki, można powiedzieć, wczorajszej też interwencji u radnego Szczecina, pana Marka Duklanowskiego, który jednak troszeczkę nam pomógł, yy, pojawiły się służby typu Straż Miejska, yy, Straż Pożarna i tyle. Największy teraz problem mamy z obsypującą się skarpą. Skarpa, która na co dzień, na którą szły kiedyś tory kolejowe, tory kolejowe na dzień dzisiejszy wiszą pięć metrów do góry. Skarpa, która miała szerokość powiedzmy piętnastu metrów, na tę chwilę ma pięć metrów. Yy, podmywa wielkie drzewo. Wielkie drzewo zagraża linii energetycznej i powiedzmy jakiemuś porażeniu.
Czy bo tutaj na co dzień tej wody nie ma. Tutaj jest...
Na co dzień rzeka ma wysokość wody w granicach dziesięciu centymetrów, a teraz ma gdzieś z półtora metra.
A teraz ma?
Jest to jak gdyby główna rzeka, która odbiera z całego miasta. W głównej mierze problem się zaczął od sprzedaży działek na Bezrzeczu, gdzie kiedyś za, można powiedzieć, za Niemca, jak Szczecin był Szczecin, niemiecki, była tam rozlewisko które odbierało wodę całą.
Po pas wody.
Zostało to zabetonowane, państwo wzięło pieniądze, ale nic nie zrobiło, nie zainteresowało się. Teraz spływa, przepływa w głównej mierze, chodzi pewnie teraz taki wysoki poziom o jeziorko Naderdowskiego, które no jak gdyby jest taką, można powiedzieć, główną...
Takim polderem naturalnym, który ma tą wodę ściągać do siebie.
Tak, które ma być. Tam jest zapora, oni otwierają, teraz najprawdopodobniej otworzyli, żeby nie doszło do zalania. Też rozumiem, ponieważ jest to główna arteria dojazdu do Bezrzecza, yy, gdzie autobusy jeżdżą, yy, dziesiątki tysięcy ludzi.
To niech pan powie, panie prezesie, yy, Wody Polskie, kolej, Straż Miejska, Straż Pożarna, Urząd Miasta, z kim rozmawiacie i co oni do was mówią?
O nas się nie myśli nic. Kolej? Jeden odbie-, pisma odbijają nam, żebyśmy zwracali się do kolei, kolej, żebyśmy szli do miasta, miasto, żebyśmy szli do Wód Polskich. Nikt się nie może jakoś zgrać razem, żeby nam w tym temacie pomóc.
Tu jest niebezpiecznie.
Tu jest bardzo niebezpiecznie.
Przychodzą dzieci
Przychodzą dzieci, poza tym są bardzo duże straty, jeżeli chodzi o infrastrukturę energetyczną, o dorobek, powiedzmy, działkowców. Tak jak mówię, trzydzieści działek sukcesywnie jest zalewanych, tak? Gdzie ludzie tutaj z dziada pradziada przekazywali sobie, nadmienię jeszcze może, że ogród ma czterdzieści cztery lata w tym roku. Są to dziesiątki tysięcy strat u ludzi. W większości są to ludzie starsi, którzy nie mają pieniędzy na jakieś ubezpieczenia, coś takiego, a nie potrafią tego żyć, bez tego żyć. Sentyment na zasadzie, rozmawiam ze starszą działkowczynią, mówię, skoro może już takie źle, pani nie daje rady, panie prezesie, nie można tak rozmawiać w ten sposób. Nie można w ten sposób rozmawiać. Widzi pan tą jabłonkę? Ja mówię, widzę. To z moim Jaśkiem trzydzieści lat temu ją sadziliśmy. Oni mają sentyment do tego, rozumiecie, o co chodzi?
Czy no to jest dla wszystkich ważna sprawa. W takim razie, panie prezesie, bo będziemy rozmawiali zaraz z innymi jeszcze osobami, jaki jest pana apel do miasta, do osób, które będą teraz nas oglądały, które widzą to, że no rzeczywiście tutaj na Górkach Ustowskich jesteśmy przecież tak naprawdę, to, to nie jest jakieś głębokie przedmieścia.
Bardzo ważne.
Tutaj mamy zaraz Przecław, mamy rondo Hakena dosłownie za dwie minuty i mamy prawie że rwącą rzekę i działkowców podmytych po sam pas. I tam widzę nawet, że ktoś zaraz będzie próbował się przedostawać nawet chyba, yy, więc tutaj no w woderach, yy, chyba bez woderów tutaj w ogóle się nie da funkcjonować.
w woderach.
O co bym prosił? O udrożnienie tej drogi, o zrobienie tych przepustów, żeby temat zamknął się na zawsze. Ja wiem, że nie ma pieniędzy. Na dzień dzisiejszy dla mnie jest najważniejsza skarpa, która, tak jak mówię, została pół metra, która zaraz y, zapadnie się całkowicie, zostanie podmyta, y, zalewając, powiedzmy, z tamtej strony w granicach dwustu pięćdziesięciu działek. Dojdzie do milionowych strat. Nikt nie działa.
Rozumiałem, że ktoś miał przyjechać z zarządzania kryzysowego, ale widocznie może pada deszcz i nie chcą się poświęcić, tak jak pan redaktor, którym...
No nie jest tu łatwo, ale,
Tak, dziękuję bardzo.
ale zaraz wejdziemy, bo ja przed, podziwiam tego pana, który tutaj próbuje się przedostać chyba do nas i widzę sobie, widzę, że tutaj naprawdę macie państwo...
Proszę zobaczyć.
Musimy zdać sobie sprawę z tego, że tu mamy teraz poziom wody około cztery metry od poziomu, który jest za, za tą skarpą, więc jeżeli to tąpnie, to to jest tama, tak jak tama. Idzie woda czterometrowa, tam mieszkają ludzie. No tragedia. Tragedia będzie po prostu, znaczy może nie mieszkają, zamieszkują, tak? Mamy teraz okres letni.
Czy pan ma tutaj też działkę, tak?
Ja akurat mam z drugiej strony działkę i też w tam, cztery lata temu miałem popas wody. Wszystko, yy, wszystko się pozalewało, wszystko się, się, że tak powiem, zniszczyło. No i tyle. Nic tutaj nie jest robione i
Jak pan widzi tą sytuację teraz? To jest tragedia. To jest błoto, woda po...
dla mnie, dla mnie to, ja wiem jedno. Urząd Miejski bierze podatki i nic z tym nie robi. Kompletnie nic. Jest tutaj wina. Bierzemy podatki i nic nie robimy. I sprawa jest dla mnie łatwa, łatwa do, łatwa do rozstrzygnięcia. Przyjechać, zrobić, zapłacić ludziom i jedziemy dalej.
Pan przed momentem przechodził tamtędy ze swojej działki, rozumiem.
Tak, przechodziłem.
Jak, jak, jak się przechodzi, kiedy ma się przed sobą parę naście metrów do przejścia z wodą po kolana?
No niedobrze, niedobrze. Myślałem, że się przewrócę zaraz. No, tak. Woda coraz głębiej, coraz głębiej i, i coraz gorzej.
Bez, bez woderów, rozumiem, i to takich za kolana, to by pan nie przeszedł.
Nie, wo, wo, wodery do, do, do pasa, ale tu aż za kolana chęt sięgałem. No to byłoby tyle, no co.
Jak tak funkcjonować?
Nie można, <laughs> trzeba, się, trzeba minę podłożyć, żeby rozwalił tą dziurę i tam, tak, bo granat jakiś
I żeby popłynęła woda.
i żeby po, puścić wodę.
I woda ro, ro, rośnie z godziny na godzinę, z minuty na minutę coraz większa, tak? A deszcz pada.
Czyli tu musi przyjechać straż pożarna, musi przyjechać pompa.
Straż pożarna nic nie zrobi, nie przepompują tyle wody. Trzeba udrożnić tamten y, przepust. Ja Państwu pokażę zaraz, o co w tym przepuście tam chodzi.
Niech pan o tym drzewie opowie jeszcze na koniec.
Y, wie pan co, tam jest nasyp, tak? I ten nasyp jest podmywany, tak?
Mhm.
I to drzewo też jest podmywane, tak? I jeszcze ja się obawiam, że dzisiaj w, w nocy to drzewo poleci na ten domek i na linię wysokiego napięcia, tak? Wtedy pół Szczecina nie będzie prądu miało.
Poświęcenie pary spodni i pary butów wydaje się być niczym w przypadku tego, jak wielka pomoc jest potrzebna działkowiczom, którzy poświęcają całe swoje życie ku temu, żeby posiadać Tutaj mały skrawek zieleni dla siebie. Oni apelują do Urzędu Miasta, do Wód Polskich, do Straży Pożarnej, do Straży Miejskiej i do innych instytucji, żeby ktoś wreszcie im pomógł i sprawił, że Górki Ustowskie podczas ulew deszczu nie będą spływać wodą. Bo to, co widzicie obecnie, dzisiaj, w środę, w środek tygodnia, pod koniec lipca, pokazuje, że ten problem jest tutaj naprawdę bardzo poważny, bo uwierzcie mi, gdybym wziął teraz kajak, ponton albo cokolwiek innego, no to my byśmy mogli nie tyle uprawiać tutaj ogródek, co po prostu moglibyśmy tutaj uprawiać kajakarstwo, a to nie jest miejsce, które jest do tego przeznaczone. Do tego tematu na pewno na portalu w Szczecinie kropka p l będziemy jeszcze wracać.